Maja Hyzy ma powazne problemy zdrowotne, miala operacji, w tym bioder. Maja Hyzy zaistniala w show biznesie osiem lat temu dzięki udziałowi w dziesięciu Factor. Zakończyła program na cztery miejscu, przegrywając między innymi ze swoim ówczesnym mezem Grzegorzem. Ich małżeństwo nie przetrwało medialnego zamieszania. Grzegorz Hyzy wkrótce potem zakochał się w Agnieszce Popielewicz, z która stworzył szczęśliwy i trwały związek. A Maja została na lodzie z dwoma synami, próbując ułożyć sobie życie na nowo. Jej nowy związek z deweloperem Mariuszem Wesolowskim niestety nie przetrwał. Na szczęście Konrad Kozak, z którym los zetknął Maję na tym samym osiedlu, okazał się mężczyzna jej życia. Para szybko doczekała się dwóch córek, które dolaczyły do bliźniaków Mai i Grzegorza. Starsza córka, Antonina, liczy sobie trzy latka, a pół roku temu przyszła na świat jej młodsza siostra Zosia. W kwestii rodzicielstwa Maja chyba nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, bo gdy pod koniec grudnia wyznała, że znów pojawiła się potrzeba wykonania testu ciążowego, sprawiała wrażenie podekscytowanej. Test wyszedł jednak negatywny, a Hyzy przekierowała entuzjazm na działania mające na celu przywrócenie jedności skórze na brzuchu. Jak wyznała w rozmowie z Jastrząb Post, musi też zająć się swoim zdrowiem. Do tej pory przeszła siedem operacji i końca nie widać. Rzeczywiście jestem po kilku operacjach. Jest ich już siedem, kolejne jeszcze mnie czekają. Natomiast ja jestem cały czas uśmiechnięta, mam w sobie siłę do działania, do stawiania sobie celów i osiągania marzeń. Stąd też jest ta energia, żeby jednak pokazać, iż takie sytuacje, które spotkały mnie w moim młodym życiu, nie sprawiły, że poszłam w dół, tylko cały czas się podnoszę, przednoszę się do góry w swoim tempie i mam tę silę do działania i do walki. Maja Hyzy nie sprecyzowała, jakie jest źródło jej problemów zdrowotnych, jednak z jej wypowiedzi wynika, że operacje, które przeszła, były z zakresu chirurgii twardej. To były ciężkie operacje. Ja do tej pory mam problemy z biodrami, sporo się działo. Natomiast wszystko przekładam na pozytywną energię. Fakt operacji nie jest niczym pozytywnym. Ból, rehabilitacja, stawianie pierwszych kroków, to brzmi śmiesznie, ale jak miałam siedemnaście lat, to musiałam się na nowo uczyć chodzić, tyle leżałam w łóżku. Przeżyłam swoje. Ale teraz, jak sięgam pamięcią w przeszłość, to wspominam to pozytywnie i wyciągam z tego jakieś plusy i pozytywne wartości, które przydają mi się teraz w moim życiu. Jak ujawnia Maja, schorzenia wiąza się z wieloma ograniczeniami, do których musi się stosować.
Chociaż, jak sama przyznala, zdarza jej się interpretować zalecenia lekarzy dość dowolnie. Sporty u mnie są zakazane. Natomiast śmieszna sytuacja jest to, że ja nie powinnam chodzić w obcasach, szpilkach. Ale na przekór temu wszystkiemu, na pierwsza moja wizytę po operacji przyszłam w moich pierwszych obcasach. Bo chciałam pokazać sobie i też powiedzieć lekarzowi, że to jest mój moment. Kiedy? Jak nie teraz? Później już będę mogła wspominać wszystko z uśmiechem. Ale to teraz jest ta chwila, kiedy ja chcę przeżyć wszystko do maksimum, ile mi zdrowie pozwoli. A jak widać już mam trzydzieści trzy lata i wiele pozytywnych emocji w sobie. Dużo uśmiechu, dużo kolejnych planów zawodowych i prywatnych i zamierzam to wszystko spełniać.